W dzisiejszym odcinku Krypto Ogłoszeń poinformujemy Was o kolejnej inwestycji dokonanej przez Blizzard Fund. Wspomnimy o oświadczeniu C E O SushiSwap, który jest odpowiedzią na płynące w jego kierunku oskarżenia, oraz opowiemy o VeChain Proof of Authority dwa kropka zero. Witam Was serdecznie na kanale Krypto Ogłoszeń, przed nami kolejna dawka informacji. Jeżeli materiał uznacie za wartościowy, zachęcamy do lajka, subskrypcji, komentarza. Ja tylko jeszcze przypomnę, że nie znajdziecie tutaj porad inwestycyjnych, bo takie należy udać się do specjalisty, my tylko wyrażamy nasze subiektywne zdanie. Tak więc nie przedłużając, zaczynajmy. Chainlink informuje, że AppWorks X Ltd jest smart kontraktem nowego typu stworzonym przy użyciu języka Python, z dodatkową obsługą rozwiązań Solidity oraz Vyper, które cechuje duża możliwość dostosowania i bezpieczne zarządzanie kluczami prywatnymi. W poście załączonym do Twittera zostały opisane aspekty techniczne rozwiązania AppWorks. Sport five Agency oraz Polygon połączyły siły, aby pomóc właścicielom praw sportowych i markom w łatwym przejściu do świata Web trzy. Aboard ogłasza fakt, że Blizzard Fund został inwestorem w fazie seed tego projektu. Aboard jest już dostępny na sieci Avalanche, dzięki czemu Aboard zostało pierwszym instrumentem pochodnym księgi zamówień D E X na Avalanche. Dzisiaj o godzinie czternastej czasu polskiego na giełdzie Chiliz pojawi się fan token klubu Gaziantep F K. Gaziantep F K jest to turecki klub piłkarski z siedzibą w Gaziantep. Wspomniany klub obecnie gra w Super League. Kanały cenowe N F T Floor Pricing od Chainlink odblokowują zupełnie nową przestrzeń projektową dla programistów Web trzy. Platforma DeFi Crabtex Finance korzysta z danych cenowych N F T, aby pomóc w zasilaniu tokena indeksu J P G Z. Loopring przypomina, że ich produkt L dwa Dual Investment był wielkim hitem. Jeden z najpopularniejszych produktów na scentralizowanych giełdach kryptograficznych C E X jest teraz dostępny na samopowierniczej giełdzie D E X warstwy drugiej. Binance zauważa, że wraz z rozwojem ekosystemu blockchain pojawiają się obawy dotyczące skalowalności. Najnowsze badania wykonane przez Binance Research dotyczą następujących tematów: eksploracji skalowania warstwy drugiej oraz aktualizacji rynkowych. Więcej o wykonanych badaniach przez Binance Research przeczytacie w artykule załączonym do tweeta. Na dzisiejszym forum inwestorów w Hadze przemówienie wygłosi współzałożyciel Celo René Reinsberg. René Reinsberg omówi potencjał technologii blockchain i Web trzy w zakresie wpływu społecznego. Dyrektor generalny SushiSwap Jared Gay wystosował oficjalne oświadczenia w sprawie oskarżeń wysuwanych przeciwko niemu przez Yannick Crypto kropka E T H. Osoby zainteresowane stanowiskiem Jareda Gaya odsyłamy do zapoznania się z artykułem na Medium C E O SushiSwap. Giełda Kraken przedstawia zalety wersji Kraken Pro. Kraken Pro umożliwia wiele opcji wyświetlania wykresów i ksiąg zamówień. Pozwala na korzystanie z zaawansowanych typów zleceń oraz daje możliwość na natychmiastowe przekazywanie tokenów na staking oraz równie natychmiastowe odebranie tych tokenów ze stakingu.
GetSetPlay nawiązuje współpracę z Xmetaverse. W ramach współpracy Xmetaverse będzie mogło organizować turnieje w GetSetPlay Arena i transmitować swoją rozgrywkę na żywo na platformie GetSetPlay. Solana jest już dostępna na sieci TreadWeb. Zespół TreadWeb jest niezwykle zadowolony z możliwości wprowadzenia pełnego zestawu Web trzy Development Kit oraz sieci sześćdziesięciu tysięcy konstruktorów do Solana. Bitmart Exchange informuje o nowym listingu. Na Bitmart Exchange wkrótce pojawi się token Spay stworzony przez projekt Shop Payment. Shop Payment to przyszłość krypto e-commerce, która pozwala cieszyć się zakupami online za pomocą kryptowaluty. W najbliższym czasie pojawi się kolejny wpis na Twitterze, w którym zostanie przekazanych więcej informacji. Near przypomina swojej społeczności o możliwości zdobycia nagród za polecenie projektów, które mogłyby dołączyć do ekosystemu Near. Zespół Near przyznał w zeszłym roku dwadzieścia sześć premii za polecenie. Jeśli zaciekawiła Was ta tematyka, zachęcamy do sprawdzenia artykułu zamieszczonego na stronie near kropka org. Bepro Network zakończyło współpracę z BitGet. Współpraca miała na celu rozwój sieci Bounty. Wspomniany protokół przyciągnie programistów do pracy na BitGet Bounty Network GitHub. Polygon podkreśla, że Z K E V M Public Testnet jest wynikiem ciężkiej pracy Jordiego Bayliny, Davida Schwartza i pozostałych osób wchodzących w skład zespołu Polygon. Stworzona przez Polygon sieć jest pierwszą na świecie siecią open source Z K E V M. Polkadot przypomina o ostatniej szansie na zgłoszenie swojego udziału w konferencji deweloperów Polkadot Sub-Zero. Osoby zainteresowane zachęcamy do rejestracji na wspomniane wydarzenie, które odbędzie się w dniach dwudziestego ósmego do dwudziestego dziewiątego listopada w Lizbonie. Uczestnicy tego wydarzenia zapoznają się z nowinkami płynącymi od Polkadot, Substrate oraz informacjami ze świata Web trzy. VeChain w przyszłym tygodniu rozpocznie głosowanie nad główną aktualizacją Proof of Authority dwa kropka zero. Aktualizacja radykalnie zwiększy zdolność VeChain do zaspokojenia szybko rosnącego globalnego popytu na skalowane, w pełni zabezpieczone publiczne blockchainy. C Z Binance opublikował wewnętrzny dokument, w którym zostały przedstawione zasady przywództwa. Dla Binance przejrzystość jest kluczowym aspektem. W artykule załączonym do tweeta dowiesz się więcej o wartościach wyznawanych przez Binance i sposobach podejmowania kluczowych decyzji w bardzo szybko rozwijającej się branży kryptowalut. BitKeep bardzo chętnie współpracuje z Aptos News, aby wspólnie budować ekosystem Aptos. BitKeep Wallet będzie pierwszym portfelem, który uzyska dostęp do sieci testowej Aptos. Zapraszamy do korzystania z BitKeep oraz sprawdzenia sieci testowej Aptos. Thallo zapowiada start pierwszego na świecie dwukierunkowego Carbon Bridge'a. Thallo stworzyło swój Carbon Bridge we współpracy z BioCarbo Registry, Chainlink, Polygon oraz Biofix. Thallo stwierdza, że jest to duży przełom w innowacjach rynkowych w zakresie węgla. Thallo będzie zawierało rejestr emisji w ramach procesów związanych z tokenizacją kredytów węglowych. Integracja Klaytn z V T V L pomoże konstruktorom zautomatyzować nabywanie i dystrybucję tokenów. Użytkownicy będą mogli teraz wybijać nowe tokeny lub importować istniejące tokeny. Dodatkowo umożliwione zostanie tworzenie niestandardowych harmonogramów nabywania uprawnień oraz odblokowany zostanie pulpit zarządzania limitami tokenów. Więcej o tej integracji możecie przeczytać w artykule załączonym do tweeta. Najnowszy raport Chainalysis wykazał gwałtowny wzrost użycia stablecoinów na terenie Rosji. Udział wolumenu transakcji z użyciem stablecoinów w Rosji wzrósł z czterdziestu dwóch procent w styczniu bieżącego roku do sześćdziesięciu siedmiu procent w marcu i stale rośnie.
Anonimowy ekspert do spraw prania pieniędzy w rozmowie z Chainalysis zasugerował, że odcięcie Rosji od systemu SWIFT prawdopodobnie spowodowało większe wykorzystanie kryptowalut w transakcjach transgranicznych. W raporcie zauważono również wykorzystanie kryptowalut do obchodzenia sankcji, ale także podkreślono pozytywną rolę, jaką kryptowaluty odegrały w ułatwieniu wpłacania darowizn na rzecz Ukrainy. Do dziś na rzecz Kijowa wpłacono w ten sposób ponad sześćdziesiąt pięć milionów dolarów. Blockchain B N B przeprowadził hard fork, który miał na celu zwiększenie bezpieczeństwa sieci. Hard fork w pewnym stopniu został wymuszony atakiem na wspomniany blockchain, który miał miejsce w zeszłym tygodniu. Najnowsza aktualizacja wzmocniła strukturę pomostów między B N B Beacon Chain a B N B Smart Chain. Hard fork Moran miał na celu odzyskanie i zabezpieczenie infrastruktury sieci po zeszłotygodniowym włamaniu, w wyniku którego hakerowi udało się ukraść środki o wartości stu milionów dolarów. Podczas hard forka zostały wdrożone poprawki usunięcia luki w zabezpieczeniach. Elon Musk nieustannie udziela wsparcia dla Dogecoina. Elon Musk wypuszcza perfumy, które będzie można nabyć za pośrednictwem Dogecoina. Perfumy Burnt Hair są już dostępne na stronie The Boring Company. Musk, jak to ma w zwyczaju, poinformował o tym na swoim Twitterze. Założyciel Tesli w sposób żartobliwy wspomniał, że od tego momentu zacznie określać samego siebie mianem sprzedawcy perfum. dziesięć tysięcy butelek perfum zostało sprzedanych w zaledwie kilka godzin. Musk dodatkowo poprosił swoich obserwujących o kupowanie większych ilości perfum, aby w końcu mógł zakupić Twittera. J P Morgan oraz Visa łączą siły w walce ze SWIFT. Dwóch wspomnianych gigantów w tradycyjnym świecie finansów i płatności ogłosiło nawiązanie partnerstwa. Współpraca obu firm skupi się na usprawnieniu płatności transgranicznych poprzez wykorzystanie ich prywatnych sieci blockchain Link i B dwa B Connect. Link to sieć stworzona przez J P Morgan, która została zaprojektowana specjalnie do przelewów transgranicznych. B dwa B Connect został stworzony przez Visa, aby służyć jako transgraniczny produkt płatniczy dla instytucji finansowych i klientów korporacyjnych. Według Onyx, Confirm jest w stanie zweryfikować ponad dwa miliardy kont bankowych z trzech i pół tysiąca instytucji finansowych. Głównym celem platformy jest pomoc w ograniczeniu nieudanych płatności, które kosztują światową gospodarkę sto osiemdziesiąt osiem miliardów dolarów rocznie. Szacuje się, że sześćdziesiąt sześć procent nieudanych płatności jest wynikiem błędnych informacji o koncie. B dwa B Connect zintegrował się z Confirm, aby pomóc w procesie weryfikacji konta. Confirm został uruchomiony w trybie pilotażowym przez J P Morgan w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To tyle z informacji, które dla Was dzisiaj przygotowaliśmy. Jeżeli materiał uznacie za wartościowy, zachęcam do lajka, subskrypcji, komentarza. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!